Cześć, ruszamy z projektem chodnika dookoła domu. Generalnie chciałbym, aby ten projekt, szumnie się nazywa, został wykonany bez użycia ciężkiego sprzętu, czegoś bardzo specjalistycznego typu zagęszczarka czy niwelator. Nie dlatego, że nie mógłbym takiego mieć, ale no chciałbym pokazać, że tak też idzie. Jeżeli chodzi o wysokości, to będę starał się trzymać tutaj punktów stałych typu schody, czy taras z tyłu lub furtka i brama. No i oczywiście cała bryła budynku też będzie w jakiś sposób wyznaczała mi tutaj poziomy. A jeżeli chodzi o zagęszczarkę, to wiem, że na pewno teraz podniosą się głosy, że to wszystko mi się rozjedzie, że tak nie może być, że to posiada. No natomiast konsultowałem to z dwoma osobami, które się tym zajmują i powiedzieli, że nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli zrobię to tak jak chcę, czyli na około 10 cm suchego betonu, a to ma być tylko chodnik dookoła, nie powinno się z tym nic dziać. Jedynym obciążeniem to będzie ruch pieszy, ewentualnie ruch pieszy z obciążeniem z zakupami. Myślę, że będzie to fajny filmik i będzie można też coś podpatrzeć dla siebie. Dodam, że jestem całkowitym amatorem, robię to sam i dla siebie. Dam Wam teraz tutaj kilka przebitek zdjęć z tego, jak to wyglądało wczoraj, przed tym wykopem, jak wyznaczałem sobie poziomy i za chwilę ruszamy dalej. Mały protip ode mnie. Lepiej, żeby wasza taczka wyglądała inaczej niż ta. Szanując wasz czas, przyspieszyłem trochę ten filmik, jak również postanowiłem, że podzielę go na mniejsze części. W sumie kto chciał poglądać takiego 40-minutowego gniota, na którym układam kostkę. Jak widzicie, część krawężników jest już posadzona. Teraz zasypuję wykop, oczywiście wyszedł za głęboki, wcześniej musiałem dowieźć trochę piasku, ubić go, oczywiście udeptując. Tak jak mówiłem, sypię teraz suchy beton, na którym będę osadzał krawężniki.
Beton mieszam sam w betoniarce z piasku jakiegoś drobnego, płukanego. Szczerze mówiąc, został mi jeszcze z poprzednich prac, które wykonywałem. Lada moment przyjedzie nowy, ale też taki. Nie przywiązuję jakoś do tego zbytniej wagi. Myślę, że będzie miał swoją wytrzymałość na pewno. Jak widzicie, odmierzam teraz, sprawdzam wysokość, jak wysoko podsypałem betonu. Chcę, żeby krawężnik po włożeniu teraz wystawał tak z 2-3 cm nad sznurek, tak żebym mógł go delikatnie zbić, wypionować. O, tutaj oczywiście jakieś problemy ze sznurkiem, coś mi nie pasuje najprawdopodobniej. Jeden palik mam taki trochę półokrągły i przesunął się. Sprawdzam wymiary. To taka moja mała obsesja po tym, jak <laughs> no miałem nieprzyjemną sytuację. Musiałem bardzo dużo rzeczy rozbierać i poprawiać. Teraz osadzam krawężnik. Najlepiej byłoby to zbijać młotkiem gumowym. Oczywiście szkoda mi było na niego kasy. Posiłkuję się tutaj jakąś klapeczką i młotkiem zwykłym. Robię to dosyć ostrożnie. Nie uderzam za mocno, ponieważ krawężniki, które dostałem, nie są zbyt wytrzymałe. Już dwa wykruszyłem, mimo że biję właśnie przez klapkę. Idzie mi to dosyć niezdarnie, jak widzicie, i powoli. Może nawet trochę śmiesznie, ale tak jak już wspominałem, jestem totalnym amatorem. Nawet nie oglądałem za dużo filmików na YouTubie, jak mam to robić. Po prostu robię to tak, jak uważam, że powinno być zrobione. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Po osadzeniu krawężnika wstępnie go obsypuję, tak żeby już nie obruszał mi się za bardzo. Po tym jak go obsypię, z jednej, z drugiej strony delikatnie podbiję ten suchy, suchy beton, zagęszczę, jakkolwiek to nazywać, tak żeby warstwami było to zagęszczane i utwardzane. Wydaje mi się, że jest to lepszy sposób niż na ubijanie tego na raz grubej warstwy. Jeszcze jakieś drobne korekty.
I mniej więcej tak to wygląda w moim wykonaniu, jeżeli chodzi o osadzanie narożników. Oczywiście kontrola wymiaru. Pokażę Wam jeszcze na sam koniec osadzania, jak obsypuję narożniki. Jak widzicie, po wewnętrznej stronie staram się, żeby suchy beton, którym obsypuję, był około 15 cm od góry, od górnej krawędzi krawężnika, tak żeby wyszła mi później docelowo warstwa 10 cm suchego betonu plus 5 cm kostki. Oczywiście kostka ma 6 cm, ale będzie 1 cm, około 1 cm wystawać nad krawężniki. Natomiast po zewnętrznej stronie staram się obsypywać zdecydowanie wyżej, około 4-5 cm pod rant, żeby jednak miały one dobre podparcie i nie zapadły się do środka. Równam to mniej więcej pacą, zwykłą pacą równam i ubijam. Wbrew pozorom po takim ubiciu pacą jest ten beton bardzo twardy. Tym bardziej, że tak jak widzieliście, wcześniejsza warstwa również była ubita, tak więc wydaje mi się, że jest to dosyć dobrze zagęszczone. O, już tutaj powoli kończę pracę. Zostało ostatnie parę centymetrów, żeby ubić. O, teraz nie zostało nic innego, jak tylko dobrze pozamiatać, obmieść te krawężniki, tak żeby nie pozostawały resztki suchego betonu. Bardzo trudno jest to później zmieść, wyczyścić, żeby nie zostały ślady po cemencie. Na sam koniec proszę, jeżeli komuś się spodobało, to proszę o lajka, komentarz jakikolwiek, czy pozytywny, czy krytyczny. Bardzo chętnie dowiem się, co źle zrobiłem. Następnym razem to poprawię. No i oczywiście o subskrypcję. Zapraszam na kolejne części. Cześć.